Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami.
1, 2, 3, 4.
1, 4. 4.
Teletubbies.
Pora na teletubisie.
Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky, Dipsy,
La La,
Po, Teletubbies, Teletubbies, mówią wam hejo!
Hejo! Tulimy!
Gdzie się podziały teletubisie?
Hejo!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów nadszedł czas na ćwiczenia gimnastyczne.
O, ćwiczenia gimnastyczne!
Teletubisie zaczęły ćwiczenia bardzo ostrożnie.
Bardzo
O, bardzo ostrożnie! Ostrożnie!
Teletubisie gotowe?
Gotowe! Gotowe!
Wyciągamy się w górę.
O, w górę! W górę, w górę, w górę! W górę!
A teraz w dół.
W dół, w dół,
W dół.
Bardzo wysoko.
Bardzo wysoko.
I bardzo nisko.
Bardzo nisko.
Wyciągamy się w górę.
Górę.
I teraz bardzo, bardzo w dół.
Dół.
W górę, w górę, w górę. W dół, w dół, w dół.
W dół, w dół,
W górę, w górę, w górę.
W górę, w górę, w górę,
W dół, w dół, w dół.
Dół, dół.
W górę, w górę.
W górę, w górę, w górę.
W dół i w dół.
Dół, dół.
Skok, skok, skok.
Skok, skok.
Ćwiczenia,
Ćwiczenia, ćwiczenia.
Teletubisie gotowe?
Gotowe.
Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, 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 jeszcze.
Wyciągamy się w górę. A teraz w dół. W górę. I znowu w dół. Wyciągamy się w górę. A teraz bardzo nisko w dół. W górę, w górę, w górę. W dół, w dół, w dół. W górę, w górę, w górę. W dół, w dół, w dół. Skok, skok, skok. Skok.
Skok, skok.
Teletubisie gotowe?
Gotowe, jeszcze, jeszcze.
W górę, w górę, w górę. W dół, w dół, w dół. W górę, w górę, w górę. W dół, w dół, w dół. W górę i w dół. I w górę, i w dół. I w górę, i w dół. I w górę, w dół. Skok, skok, skok. W górę, w dół, w górę, w dół. Skok, skok, skok. W górę, w dół, w górę, w dół. Skok i skok i skok.
O. O. O, Tinky Winky.
Dipsy!
Lala! Po!
O, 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 Tinky Winky. O, o. Hejo!
Hejo!
Hejo! Hejo!
Cześć! Jesteśmy na plaży. Z moim pieskiem Egiem.
Ręce mocno do góry.
Ćwiczymy.
Ło, świetnie ci idzie. Brawo. A teraz ułóż nogi w ten sposób. Świetnie.
Start! Umiem biegać naprawdę szybko. Chodź, Egg!
Wygrywasz! Wygrywasz! Jesteś taka szybka! Chodziek!
Ale długo biegniemy.
Tak, bardzo długo. O! Brawo, napijemy się czegoś? Dobra. Świetnie. Potrzymaj tu na dole.
Egg też chce się napić. Pa, pa! Pa, pa!
Pa, pa! Pa, pa! Jeszcze, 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 jeszcze,
Jeszcze, jeszcze!
Hejo! Hejo!
Cześć!
Hejo!
Jesteśmy na plaży. Ćwiczymy.
A teraz ułóż nogi w ten sposób.
Start! Umiem biegać naprawdę szybko. Chodź, Egg! Pa, pa!
Hejo!
Po tych wszystkich ćwiczeniach teletubisie były bardzo zmęczone.
Teletubisie bardzo zmęczone.
Potrzebowały tubisiowego kremu, żeby przywrócił im siły.
Tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem!
Tubi kremowa przejażdżka miała się zacząć. Teletubisie gotowe?
Gotowe!
Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem!
Światło wyłączyło się, a potem znowu się zapaliło. Przejażdżka się skończyła. Maszyna zrobiła bardzo dużo tubisiowego kremu.
Dużo tubisiowego kremu! Dużo!
A teletubisie zjadły go naprawdę dużo.
Dużo, dużo,
Dużo tubisiowego kremu!
Teletubisie były gotowe na jeszcze więcej ćwiczeń.
O, jeszcze więcej ćwiczeń! Jeszcze więcej! O!
W górę! W dół! W górę! W górę!
Teletubisie uwielbiają ćwiczenia gimnastyczne.
O, ćwiczenia gimnastyczne!
Teletubisie bardzo się kochają.
Tulimy!
Tulimy, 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 tulimy!
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie!
Papa, Tinky Winky.
Pa, pa!
Papa, Dipsy.
O, pa, pa!
Papa, Lala.
Pa, pa!
Papa, Po.
Pa, pa!
A kuku! A kuku!
Nie.
Nie!
Papa, teletubisie.
Pa, pa!
Słonka zachód tuż, tuż, teletubisie żegnają się już.
Pa, pa! O!
Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa!